Witamy kolejny piękny dzień, 19. dzień podróży. Noc była bardzo ciężka, chyba najcięższa ze wszystkich do tej pory. Co prawda było dosyć ciepło w nocy, ale wiał bardzo mocny wiatr. My nie byliśmy w stanie przybić śledzi, więc namiot strasznie się telepał na wietrze, ale to tak mocno, że no po prostu nie dało rady zasnąć. Psychoza nocna. Z tego powodu nie mamy dzisiaj za bardzo energii i bardzo, bardzo mało snu. Ładujemy baterię, też nie do końca dobrze się dzisiaj czujemy. Na całe szczęście do zrobienia kilometrów bardzo mało. Na plażę, w zależności którą wybierzemy, mamy albo 1,5, albo 3,5 kilometra, skąd rusza wyprawa kajakiem na tę jaskinię. A następnie prawdopodobnie rozbijemy się na kempingu. To też niedużo kilometrów, 11 albo 20 kilka, więc dzisiaj naprawdę rekreacyjny dzień. Ja wczoraj zepsułem ten telefon, przestał mi działać, straciłem dostęp do świata wszystkich ważnych swoich aplikacji i w obecnych czasach utrata telefonu to jakby ci obcięli po prostu ręce i nogi. No i cóż, ale trzeba jakoś dofunkcjonować do końca podróży, morale trochę spadło. Widok na ocean, przepiękny, dzisiaj oczywiście ciepły dzień, zero chmur na niebie. Opuszczamy właśnie nasze miejsce noclegowe, byliśmy rozbici gdzieś tutaj za krzakami. Nikogo w nocy nie było, był spokój i cisza, oprócz tego wiatru. Bardzo ładny widok na ocean. A tymczasem jedziemy gdzieś właśnie tu albo w tamtą stronę na plażę. To jest chyba oczywiste, ale warto wspomnieć, nie pozostawiamy za sobą żadnych śmieci. Wszystko zawędruje do najbliższego sensownego kosza. Wykupiliśmy wycieczkę kajakową w Benagil, dostaliśmy wiosło, kamizelkę i schodzimy na dół, żeby dostać kajak. Typowa przepełniona atrakcja turystyczna, cała masa ludzi. Zostawiamy plażę i płyniemy ku nieznanemu. Świeci słoneczko, jest pięknie. Ruch jak na Marszałkowskiej. Wpłynęliśmy właśnie do jaskini. Proszę Państwa, oto legendarne miejsce znane z każdej możliwej pocztówki w Portugalii. Oto i one. Posiedzieliśmy trochę w jaskini, właśnie z niej wypływamy. Bardzo dużo ludzi. Jest ona głównie w cieniu, jest tam chłodno. Woda poza tym w Atlantyku jest bardzo zimna i tylko najodważniejsi śmiałkowie odważyliby się w niej pływać. A my płyniemy teraz w lewo, jeszcze zobaczymy, co tutaj miejscówka ma do zaoferowania. Z tego, co wstępnie widzimy, nawet zresztą zaprezentuję, tam jest jakaś plaża.
Pływamy właśnie do jaskini ciemnej. Wow. To jest serio ciemno. Ale jaja, nieźle to wygląda. Ja nie muszę na głowę uważać. Ale się schyliłem. Nic nie widać. Science fiction. Wypływamy właśnie z jaskini. Niesamowite. Ręką się odpycham. Ale jaja. Coś niesamowitego. Tutaj się muszę schylić, żeby w głowę nie dostać. Mega atrakcja. Serio. Zderzyliśmy się właśnie z jakąś parką z tyłu. Ło! Tutaj można nabić sobie solidnego guza. Wypłynęliśmy. Tam widać, jak parka walczy. Mega, to było naprawdę mega. Robimy powtórkę z rozrywki i wpływamy w tę samą jaskinię, tylko że z drugiej strony. Tu się trzeba schylić, żeby nas fale nie podniosły zbyt wysoko, żebyśmy po prostu w głowę nie zarobili. Nawet nie za bardzo widać, czy ktokolwiek płynie przed nami. Tutaj zaraz będzie zakręt w prawo. Skręcimy w prawo i wypływamy. Ole. Jest klimat. Patrzcie, pokazuję przód. Mega to wygląda. To jest dużo lepsza atrakcja niż ta pierwsza wielka jaskinia. Tu znika nam jeden zakręt. Tu się pojawia drugi. Teraz tam zmierzamy. Będzie coraz jaśniej. Ale akcja. Wyreżyserowaliśmy prawdziwe kino akcji. Także jeżeli tutaj będziecie, polecam wam odpłynąć w lewo od tej dużej jaskini i poszukać takich właśnie ciemnych, małych przepływów. Wyprawę kajakową uważam za bardzo udaną, szczególnie dzięki tym właśnie małym, ciemnym jaskiniom. One dodały taki smaczek przygody. Po samej wyprawie kajakowej zrobiło się tak gorąco, że nie dało się zbytnio jechać. Gdzieś tam na termometrze widziałem 34 stopnie i moim zdaniem było nawet goręcej później, zdecydowanie cieplej niż było to na początku podróży.
Dlatego zdecydowaliśmy się rozbić gdzieś na kempingu. Znaleźliśmy 10 km dalej. Rozbiliśmy się, było leniwe popołudnie, za chwilę będzie wieczór. Jutro być może zostajemy znów w tym samym miejscu. Nasza okolica jest następująca. Tutaj z drugiej strony tak samo. Jesteśmy rozbici na wzgórzu. Cała posesja jest bardzo duża, są nawet 3 baseny. Płacimy 19 euro, czyli mniej niż w poprzednich, gdzie średnio było 26 z kawałkiem. I w tej cenie spoko, można siedzieć, jest prysznic, wszystko jest. Jest fajne, to był naprawdę bardzo udany dzień.